Omówienie pierwszej mapy Tanglewood Drive. Zapraszam do oglądania. No i jesteśmy w gierce. Pierwsza mapa Tanglewood Drive. Także startujemy. Pokażę Wam wszystkie hiding spoty, gdzie lupować się z duchem. Takie szybkie omówienie mapy. Więc otwieramy, bierzemy klucze do domu, otwieramy sobie tutaj furgonetkę, wchodzimy do domu. Proszę bardzo, załączymy sobie światła. Więc szybkie omówienie, pierwszy pokój. Tak to wygląda. Tu jest pierwszy hiding spot w tej szafie. Pamiętajcie o tym, że jeśli wejdziecie do szafy, musicie ją zamknąć za sobą, wtedy duch was nie znajdzie. Drugie pomieszczenie to jest łazienka. Tu nie ma nic ciekawego, tu się nie schowiecie. Więc tak to wygląda. Jest przedsionek, znowu szafa. W tej szafie tak samo możecie się schować. Musicie pamiętać o tym, żeby zamykać te drzwi za sobą. Pokój dziecięcy, jest ciekawostka tutaj w tym pokoju. Możecie się schować tutaj. Przez to, że jest to, niby was duch nie widzi, ale to jest do sprawdzenia, możecie to sprawdzić, bo nie pamiętam dokładnie, wiem, że ja się kiedyś tu chowałem, jak robiłem challenge na 13.57, więc kwestia tego, że tu jest na pewno hiding spot, nie powinien was duch znaleźć. Tak to wygląda z trzeciego pokoju. Przechodzimy przedsionek, załączymy sobie tutaj światło, tu możemy wyłączyć, żeby nam korków nie wyrzuciło. Więc następnie szafa, tak samo hiding spot. Lewo strona, sypialnia, tutaj nie ma hiding spota, ani w łazience, ani w tym pokoju, ani w tym pokoju. Tutaj to jest jedyna rzecz, jedyny pokój, który nie ma po prostu hiding spota. I tak, możecie tutaj próbować uciec, tu się gonić z duchem. Musicie pamiętać, że on ma dystans, że może was łapnąć, więc to jest trochę wymagające. Gdzie najlepiej lupować się z duchem i gdzie się z nim gonić, to jest tutaj kuchnia. Możecie sobie te wszystkie rzeczy poprzerzucać, żeby sprawdzić, czy to jest poltergeist, na kucaka i latacie wokół po prostu tego stołu. Musicie pamiętać o jednej rzeczy, tu jest kosz i o ten kosz możecie się zblokować po prostu, więc jeśli duch będzie z tej strony w miarę blisko i będziecie chcieli użyć sprinta i się zablokujecie, może was dorwać. Tu, jeśli macie sprint, gracie na amatorze, czy tam na powiedzmy tym średnim poziomie, macie sprinty włączone, więc możecie też na kucaka próbować tutaj biegać i oglądać ducha. Widzicie, że te krzesła nie blokują, ale najlepiej tutaj w kuchni latać wokół tego stołu i tu się gonić z duchem. Jest tu ten przedsionek.
Tu nie ma nigdzie się do schowania miejsca, więc tak, tutaj się fajnie też lupuje ducha. Jak chcecie sprawdzić, to możecie na tej linii sobie sprawdzić, jaki to jest duch. Tutaj nie radzę się chować, duch was znajdzie. Jedyne miejsce to są te szafki. Wchodzicie do szafki, zamykacie się na szybko i tu duch was nie znajdzie. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o garaż. I ostatnie pomieszczenie, czyli piwnica. Wchodzimy sobie do piwnicy na dół. Jedyny, gdzie hiding spot jest, to jest tutaj. Więc kwestia tego, że chowiecie się tu i tu was duch nie znajdzie. Nie ma szans na to, żeby was tu znalazł. Więc tak to wygląda. Pokrótce szybkie omówienie Tanglewooda. Jak to wygląda, wszędzie gdzie są hiding spoty, gdzie można się schować przed duchem. I tak to by wyglądało na tej pierwszej mapie. Szybkie omówienie. Także dzięki za oglądanie. Na razie, cześć.